Małopolska Zachodnia to kopalnia Brzeszcze, to kopalnia Janina, kiedyś kopalnia Siersza, też niestety już zlikwidowana. My dzisiaj głośno upominamy się o miejsca pracy w Małopolsce. Mówimy o tym, że likwidacja jednego z największych małopolskich zakładów pracy spowoduje zapaść cywilizacyjną całego regionu. To jest problem zarówno samych Brzeszcz, ale to jest problem i powiatu oświęcimskiego, i ościennych gmin, i ościennych powiatów. Dlatego wszystkie samorządy z naszego okręgu włączyły się do tego protestu. Będą odbywały się posiedzenia rad gminnych, rad powiatowych, gdzie będą przyjmowane uchwały protestujące przeciwko likwidacji kopalni Brzeszcze. O tym, że to jest zakład dobry i zakład perspektywiczny, i jego roli będzie mówił zarówno pan przewodniczący Filip, jak i pan profesor Duda. Ale pozwólcie Państwo, że ja powiem może trochę o kontekście społecznym i o kontekście i o wymiarze politycznym tej decyzji, ponieważ uważamy, że to jest tylko i wyłącznie czysto decyzja polityczna. Przy braku pomysłu na polską gospodarkę, przy braku strategii gospodarczej, w ogóle polityki gospodarczej, Ewa Kopacz przyjęła najgorsze z możliwych rozwiązań. Próbuje uzdrawiać, jak sama mówi, czy budować polską gospodarkę poprzez jej likwidację. Ewa Kopacz wpisuje się w ten nurt, który od 7 lat realizuje konsekwentnie Platforma Obywatelska i PSL, czyli likwidacji polskich podmiotów gospodarczych, bezkrytycznemu poddawaniu się dyktatowi Brukseli, podpisanie pakietu klimatycznego, to, że pani Ewa Kopacz zgodziła się na to rozwiązanie, że nie zawetowała. Dzisiaj konsekwencją tego jest między innymi są decyzje, jeżeli chodzi o polskie górnictwo. Platforma i PSL stają się likwidatorem polskiego górnictwa. Ja powiem w tej chwili w ten sposób, że te wszystkie zakłady pracy, które Platforma i PSL zamknie, Prawo i Sprawiedliwość będzie otwierało, będzie modernizowało i stworzy takie warunki, żeby polska gospodarka była konkurencyjna i żeby opierała się, przede wszystkim nasz rozwój opierał się o polskie firmy, o polskie przedsiębiorstwa. Tworzenie miejsc pracy, a nie ich likwidacja, to jest droga rozwoju Polski.
Bardzo proszę, pan przewodniczący Zdzisław Filip.
Ja Państwu powiem w ten sposób, że Sejmik Małopolski, Sejmik w Krakowie jest właściwym miejscem do dyskutowania na temat kopalni Brzeszcze, ponieważ to tu, w stołecznym, królewskim mieście Krakowie, zapadła decyzja o budowie kopalni Brzeszcze. 115 lat temu krakowski prawnik i finansista Arnold Palada de Rapaport podjął decyzję o budowie kopalni Brzeszcze.
Kopalnia, która była swego czasu kopalnią austriacką, kopalnią pierwszą jedyną państwową kopalnią w okresie międzywojennym, przeżyła pierwszą wojnę światową, drugą wojnę światową, okres stalinizmu, socjalizmu. Plan Balcerowicza wychodzi na to, że nie przeżyje rządów Platformy Obywatelskiej, bo takie decyzje zapadły 7 stycznia na posiedzeniu Rady Ministrów. W planie restrukturyzacji polskiego górnictwa zakłada się likwidację kopalni. Myśmy o kopalni Brzeszcze mówili w Sejmiku dokładnie półtora roku temu. 3 czerwca była zwołana sesja nadzwyczajna w sprawie miejsc pracy w Małopolsce, w tym również w kontekście problemu z kopalnią Brzeszcze. I od tego czasu, jeśli chodzi o kopalnię z Brzeszcze, zmieniło się wiele. Zrestrukturyzowano zatrudnienie o 1/3. W tej chwili zatrudnionych jest 2100 kilkadziesiąt osób, przy zatrudnieniu wtedy ponad 3000. Przygotowano plan naprawczy, zredukowano to, co najistotniejsze, jeśli chodzi o ekonomię, a więc koszty o prawie praktycznie o połowę. Przygotowano plan naprawczy, który zakłada, że w tym obecnym roku, już w grudniu, koszty wydobycia jednej tony będą się pokrywały z ceną sprzedaży, a w roku 2016 zakłada on zysk w tej kopalni. Natomiast poza kopalnią nie zmieniło się wiele, ponieważ zmieniło się tak. Trzykrotnie prezesi kompanii węglowej, w międzyczasie jeszcze było dwóch koordynatorów i nie zmienił się kierunek reformy polskiego górnictwa, a brzmi on jednoznacznie i potwierdzony został 7 stycznia. Likwidacja mocy wydobywczych to ma być ratunek czy kierunek, jaki proponuje się polskiemu górnictwu. I w tym wypadku skazano kopalnię Brzeszcze i pozostałe trzy kopalnie, które na Śląsku po prostu na likwidację, nie patrząc właśnie na możliwości wydobywcze, na plan, na to, że ta kopalnia już w 2016 roku może przynieść zysk. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie profesorze. Oddaję panu głos.
Szanowni Państwo, w mediach słyszymy coraz częściej głosy, że górnictwo węgla kamiennego jest nieopłacalne, że węgiel kamienny jest surowcem energetycznym przestarzałym, że nie wytrzyma konkurencji innych źródeł energii. Proszę Państwa, to są opinie bardzo powierzchowne. Światowe prognozy wykorzystania surowców energetycznych na 2050 rok mówią, że udział węgla kamiennego w produkcji energii elektrycznej pozostanie na poziomie około 50%. Z czego to wynika? Po prostu węgiel jest najtańszym surowcem energii. Znaczy, ściślej mówiąc, energia elektryczna produkowana z węgla jest najtańsza i pozostanie co najmniej nie droższa niż produkcja energii elektrycznej z innych źródeł, nawet jeśli wziąć pod uwagę, że poniesiemy bardzo duże koszty tak zwanego wdrożenia technologii tak zwanego czystego spalania węgla.
Te technologie, które pozwalają sprostać wymaganiom pakietu klimatycznego przy wykorzystaniu surowca energetycznego, jakim jest węgiel kamienny, są opracowywane i Polska powinna tutaj traktować to jako wyzwanie technologiczne, które pozwoli nam utrzymać po prostu, można powiedzieć, bezpieczeństwo energetyczne, oparcie energetyki na własnym surowcu. Tak jak mówiłem, nawet jeśli wdrożyć te kosztowne technologie, które już są opracowywane, to energia elektryczna z węgla pozostanie względnie tanim produktem narodowym naszej narodowej gospodarki. Także, proszę Państwa, chciałem podkreślić, że nie możemy poddawać się takim powierzchownym opiniom, nie możemy pozwolić na to, żeby w imię politycznych celów, bo ta sytuacja jest efektem pewnej polityki, która jest prowadzona od dłuższego czasu, szczególnie w okresie sprawowania rządów przez Platformę Obywatelską, polityki zmierzającej do likwidacji polskiego górnictwa. To, że węgiel jest bardzo atrakcyjnym surowcem energetycznym, jest potwierdzane również przez, można powiedzieć, dość duże zainteresowanie prywatnych przedsiębiorców budową czy odtworzeniem zlikwidowanych polskich kopalń. I informacje mówią na przykład, że pan Kulczyk planuje budowę kopalni, przewidując eksploatację w okresie około 60 lat. No, o, można powiedzieć, wątpliwościach, jakie rodzi teza o nieopłacalności wydobywania węgla między innymi w kopalni Brzeszcze, świadczy między innymi całkiem dobra kondycja sprywatyzowanej kopalni Silesia. Po prostu ta sytuacja, jaka powstała, jest po prostu efektem pewnej linii politycznej, z którą łączy się bardzo, bardzo złe zarządzanie. I to jest sytuacja, która może być naprawiona tylko w drodze po prostu zmiany tej linii. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, panie przewodniczący, pan Wojciech Ryż.
Otóż chciałem przede wszystkim Państwu zwrócić uwagę na to, że górnicy w kopalni Brzeszcze walczą o swoje miejsca pracy, to walczą o swoje rodziny, o ich byt. Wszyscy wiemy, jak ważna jest praca górników na Śląsku, jak ważna jest praca dla ich rodzin. To też jest ważne, żebyście Państwo to medialnie przedstawiali, że o co tam dokładnie idzie. Chciałbym także Państwu powiedzieć, że według mojej wiedzy w tej chwili związkowej determinacja na Śląsku i w Małopolsce, w tych wszystkich kopalniach, które Się solidaryzują z kopalnią Brzeszcze, jest bardzo duża. Już dzisiaj deklarują załogi wielu tych kopalń, także tych pozostałych z holdingu, że podejmą różnego rodzaju akcje protestu na znak solidarności z kopalnią Brzeszcze, a być może także opierając się na relacjach regionu śląsko-dąbrowskiego, inne kopalnie do tego protestu dołączą. Więc tak jak tutaj moi przedmówcy mówili, jest to bardzo poważna sytuacja, rzutująca także na rynek pracy w Małopolsce i myślę, że nasza inicjatywa zwołania nadzwyczajnej sesji jest jak najbardziej właściwa, zwłaszcza że zadaniem także radnych województwa małopolskiego jest nie tylko tworzenie miejsc pracy, ale także obrona już tych istniejących. I tutaj będziemy bardzo mocno i bardzo głośno o tym mówić.
Dziękuję bardzo. Oddajemy Państwu głos. Proszę bardzo. Czy są jakieś pytania?
Jaka jest sytuacja w tej chwili w kopalni Brzeszcze? Jak pan coś powiedzieć bliżej? Pan coś wie, co się tam dzieje?
W tej chwili w kopalni na dole część załogi jest na dole, prowadzi akcję protestacyjną, nie wyjeżdżają do góry i oczekują jednego postulatu.
Ile osób?
Po prostu likwidacja, jeśli chodzi o osoby, to jest różnie, wie pan, to jest kwestia rotacji, bo kopalnia dalej funkcjonuje, czyli wszystkie służby wentylacyjne, odmetanowania, służby odwodnienia i tak dalej muszą funkcjonować.
Ile osób?
Tutaj jest pełne bezpieczeństwo załogi tej, która jest na dole. Także powiem tak, to jest w granicach 500, 600, 400 osób, to w zależności od tego, kto co musi wykonać na tej kopalni.
Znaczy od liczebności zmiany, rozumiem.
Również, tak.
Postulatu oczekujecie?
Postulat jest jeden. Cofnięcie decyzji o likwidacji kopalni. Tutaj, jak pan przewodniczący powiedział, nie chodzi o żadne przywileje, o żadne wynagrodzenia. Tu chodzi o zachowanie miejsc pracy.
A potencjalna prywatyzacja tej kopalni, znaczy mówiąc krótko, powstrzymanie jej wygaszania obecnie, tak, z obietnicą znalezienia prywatnego inwestora w ogóle wchodzi w grę?
Dzisiaj decyzja rządu jest taka, że kopalnia ma być przekazana, i to kwestia miesiąca, dwóch miesięcy najpóźniej, do spółki restrukturyzacji kopalń w celu wygaszenia, czyli jednoznacznie mówi się o likwidacji kopalni.
Tak jest. Nie, tylko pytam, czy się pojawił taki wariant, że powstrzymujemy się, ale musicie być przewodnikiem.
Nie mówi się o jakikolwiek wariancie. Takie propozycje ze strony załogi kopalni wychodziły. Tu się nikt nie opiera, że to ma być kompania węglowa, to ma być holding, to może być, najkorzystniej byłoby połączenie z energetyką, bo tak naprawdę problemy górnictwa wiążą się przede wszystkim z nadprodukcją czy nadpodażą węgla, ewentualnie sprzedażą tego węgla, która jest sterowana w Katowicach, nie na poziomie kopalni, a na poziomie kompanii węglowej. Stąd tak jakby decyzje o tym, która kopalnia jest rentowna, a która nie jest rentowna, tak naprawdę są w rękach zarządu kompanii węglowej, a nie w rękach górników kopalni Brzeszcze.
Tutaj, panie redaktorze, może jeszcze trzeba podkreślić jedną rzecz, bo to pytanie, które pan zadał, Ono tak naprawdę dotyczy formy rozmowy czy podejmowania decyzji o likwidacji kopalni Brzeszcze i tych czterech kopalń, tego programu, który pani premier przedstawiła. Nikt z nikim nie rozmawiał. Rząd podjął decyzję arbitralnie, nie uzgodnił tego ani ze stroną związkową. Tak trudne decyzje dotyczące przyszłości zakładów pracy, każdej ważnej decyzji, która dotyczy ogromnej części polskiego społeczeństwa, powinny być również dyskutowane i debatowane w formie debaty na przykład w Sejmie, w parlamencie, po to, żeby wszystkie strony mogły przedstawić swoje argumenty. Tutaj zabrakło tej rozmowy. Być może, że w tej chwili uda się nakłonić również, w co bardzo gorąco wierzę, przedstawicielom związków do tego, żeby wreszcie ktoś z rządu zaczął poważnie z górnikami rozmawiać. Ale to musi być rozmowa na takiej właśnie zasadzie. Jakie są szanse, jakie są możliwości, co zrobimy, żeby polska gospodarka się rozwijała, a nie arbitralne powiedzenie zamykamy, likwidujemy. Myśmy już słyszeli, kopalnia Brzeszcze i nie tylko, ale całe górnictwo i my tutaj z panem radnym mamy dość bogatą wiedzę na ten temat. Od wielu, wielu lat przeżywała różne koleje, były różne zawsze dyskusje, transformacje, tak jak mówił Zdzisław, przeżyliśmy i plan Balcerowicza i potem było wielokrotnie już restrukturyzowane polskie górnictwo. To słowo klucz, restrukturyzacja, naprawa, rentowne kopalnie, to jest pewna magia, którą rządzący obecni również próbują przed Polakami roztaczać, a tak naprawdę nie ma pomysłu na to, co zrobić, żeby polskie górnictwo zaczęło być konkurencyjne. Dlaczego minister Kowalczyk powiedział wyraźnie, nadal będziemy importować węgiel z Rosji do Polski. Więc jeżeli w ubiegłym roku czy 2 lata temu na zwałach przy kopalniach węglowych leżało dokładnie tyle ton, ile sprowadzono do Polski, to wydaje mi się, że odpowiedź jest prosta. Ten rząd nie ma kompletnie żadnego, nie tylko pomysłu, ale nie ma dobrej woli, żeby polskie górnictwo wyprowadzić na prostą, żeby stało się konkurencyjne i tak jak mówi pan profesor, że było ważnym elementem rozwoju polskiej gospodarki. Tak myślą dzisiaj inne państwa. Czechom się opłaca, jak mówią górnicy, Niemcom się opłaca, tylko Polakom się nie opłaca.
I co z tego może wyniknąć? Bo moim zdaniem to jest trochę za mało. Sejmik to jest jednak, nie zajmuje się kopalniami.
Panie redaktorze, sejmikiem rządzą w tej chwili politycy Platformy i PSL-u. Rząd tworzą politycy Platformy i PSL-u. I jeszcze raz chcę podkreślić, że zarząd województwa to nie są samorządowcy, to są politycy.
I oni powinni się w tej chwili bardzo aktywnie włączyć w obronę miejsc pracy w Małopolsce. Marszałek Sowa, który notabene jest mieszkańcem powiatu oświęcimskiego, a sam ma za sobą przeszłość górniczą, jak lubi się chwalić, na Barbórkach, mam nadzieję, że zacznie w tej chwili troszczyć się również o tę ważną branżę dla Małopolski. Sejmik jest współrządzony przez PSL. Ministrem pracy jest w tej chwili przedstawiciel PSL-u, zresztą pan minister tutaj z Krakowa, z Małopolski. Za górnictwo, za gospodarkę w rządzie odpowiada PSL, pan wicepremier Piechociński, który jeszcze w ubiegłym roku na moje pytanie, kiedy mówiłam mu, kiedy była właśnie tamta debata, że jest, już zaczęło się mówić o tym, że kopalnia Brzeszcze może być likwidowana, czy jak to ładnie nazywano, restrukturyzowana, zarzekał się przed wyborami oczywiście, że żadnych likwidacji kopalń na pewno nie będzie. Więc w tej chwili również politycy Platformy i PSL-u stąd z Małopolski muszą stanąć przed mieszkańcami i powiedzieć, jaka jest ich wizja, co zrobią, żeby obronić miejsca pracy. A to, że Sejmik jest też ważnym miejscem do takiej debaty i że powinien zajmować się ważnymi sprawami dla mieszkańców Małopolski, to dla mnie jest sprawą oczywistą. Ja chcę Państwu też powiedzieć, że jeżeli dzisiaj politycy Platformy z Małopolski nie staną na wysokości zadania i nie obronią kopalni Brzeszcze, to jutro może okazać się, że Platforma, tak jak do tej pory i PSL to robiła przez 7 lat, gdzie wszystkie decyzje podejmowane były przeciwko Małopolsce i Małopolska nie mogła doczekać się żadnych ważnych inwestycji i tylko i wyłącznie obserwowaliśmy zwijanie tego województwa, może okazać się, że niebawem usłyszymy, dowiemy się o zamykaniu kolejnych firm czy przedsiębiorstw w Małopolsce, że politycy Platformy i PSL-u będą się znowu zgadzali na to, żeby Małopolska była przez ich centralę ograniczana. Dlatego trzeba powiedzieć zdecydowanie nie i wezwać również do odpowiedzi polityków w Sejmiku. Oczekujemy również reakcji ze strony pana wojewody, który wielokrotnie bywał na kopalni Brzeszcze, również składał różnego rodzaju deklaracje i też jako przedstawiciel tutaj rządu w Małopolsce powinien stanąć przed mieszkańcami i powiedzieć, jaka jest jego koncepcja.
Czy ktoś z Państwa by chciał jeszcze uzupełnić może? Jeżeli nie, to bardzo serdecznie dziękujemy za udział
Dziękujemy.
Dziękuję.
w dzisiejszej konferencji.